Ale się świeci mocno.
Co się... <laughs> Tak, naprawdę ta ikona jedynki mocno pulsuje. Uwaga, lecimy z tematem. Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale FiFiTube. Z tej strony Adam oraz Fifi.
Siemanko.
Słuchajcie, przechodzimy sobie do sklepu. Jak widzicie, czeka na nas tutaj super, hiper, mega promocja. A mianowicie za dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć mamy trzy mega skrzynki, osiemdziesiąt gemów, które możemy przeznaczyć sobie na skiny albo na kolejną mega skrzynkę i do tego jest siedemset monet. Masakra, naprawdę jest to super promocja. Zaraz sobie odblokujemy tą promocję, jaką tutaj mamy i zrobimy to na koncie FiFiTube oraz na drugim koncie FiFiTube dwa. Także z pewnością kupimy sobie podwójny taki pakiet. Okej, jakie Fifi tutaj masz plany? Na pewno sobie otworzymy trzy mega, mega skrzynki. No ale co dalej? Bo coś tu wspomniałeś.
Z tego będą gemy.
Tak.
Będę miał sto czternaście gemów.
Racja.
Więc kupimy jeszcze tego skina do Spike'a.
Wow, ten skin do Spike'a. No tak, ty na swoim koncie masz e, legendarną postać, jaką jest Spike. I tobie wymarzył się ten oto skinek. No wygląda naprawdę kozacko.
No.
Taki różowy skinek z jakimiś kwiatami. To są bodajże jakieś japońskie, japońskie kwiatki, czy jakaś kwitnąca wiśnia. Sakura Spike, no on bardzo mi się kojarzy, ten skinek z wyglądem jakimś takim japońskim. Kto wie, czy to nie jest właśnie jakiś motyw japońskiej kwitnącej wiśni. Naprawdę wygląda on naprawdę fajnie, kosztuje pięćdziesiąt dziewięć gemów. No dobra, to jest twoje konto i zaraz sobie może przejdziemy do zakupu.
A jeszcze chcę zobaczyć, jakie są skiny, bo może nie.
Tak, jakie tu jeszcze mamy skiny?
Może jakby mi wystarczyło tego Spike'a, może nie wiem. Pomyślę jeszcze.
Okej, mamy tutaj jeszcze do wyboru Karla, wieprzowy jeździec, naprawdę mega śmieszna nazwa.
Będzie mi
Jest tutaj również Brock, jakiś taki hip-hopowiec. Jest również taki tutaj, wow, ten właśnie król El Primo oraz jakiś taki królewicz, e, królewicz Rico.
jeszcze Nita.
Tak, Nita tutaj jakiś szkolny kinek z jakimś plecaczkiem, czapka niedźwiadka i tutaj jej niedźwiedź również jest przebrany tak no dosyć śmiesznie, w jakiś taki sympatyczny strój.
Jest taki pies.
Tak, jakiś piesek, coś w tym stylu.
I jeszcze jest nowy skin, który dzisiaj dodano go do gry.
Tak, jest to Tanuki Jessie I co ona tutaj ma? Też również, no, wygląda całkiem naprawdę fajnie. Jakiś taki...
Ja byłem nią na wypróbowaniu, fajnie się nią strzela.
No dobra, słuchajcie, my sobie przechodzimy do zakupu tej mega skrzynki i widzimy się za moment. Słuchajcie, no wydarzyła się rzecz niezwykła. Drugi raz przerwało nam nagrywanie. Naprawdę, no musicie nam wybaczyć, początki naprawdę nie są łatwe. Jak widzicie, dodało nam tutaj naprawdę dużo monet, dużo gemów. Pamiętasz, ile tam wypadło gemów? Bodajże trzynaście.
trzynaście.
Jedynie z ciekawszych rzeczy to wypadły dużo monet, bodajże siedemset monet jednorazowo oraz, oraz właśnie te trzynaście gemów. No dobra, przechodzimy sobie do sklepu i Fifi, jakiego tutaj chciałbyś sobie wybrać skinka? Masz sto dwadzieścia siedem gemów.
Hmm.
No ten, ten, ten właśnie skinek Spike'a jest naprawdę w fajnej promocji z osiemdziesięciu gemów na pięćdziesiąt dziewięć.
Trudna decyzja.
Nita jest tutaj za dziewięćdziesiąt dziewięć. No pytanie, czy ty grasz tak sobie Nitą?
No Nitą gram bardzo często na zadymie.
Fifi się zdecydował na ten e, kolejny skin Spike'a. No wygląda on naprawdę przyzwoicie. No dobra Fifi, leć, odblokuj, zobaczymy jak on wygląda w realu.
Uwaga!
Jest skinek, jest japońska wiśnia Sakura Spike.
Jest!
No dobra, kliknij Spike'a, przetestujemy go sobie na jakiejś dowolnej gierce. Wybierz, wow, no całkiem, całkiem fajnie, różowy skinek.
Ale ekstra.
Okej, no to dobra, lecimy z jakąś dowolną gierką, zobaczymy jak on się prezentuje.
No dobra.
Solo w parze.
Patrz.
No dobra, Fifi rozpoczyna gierkę, zobaczymy jak on się prezentuje w grze. O, czy to jest plansza z meteorytami? Tak, chyba tak.
Yy, no.
Tak mi się wydaje, że... Pra...
Tak, to jest z meteorytami. Albo z niczym.
Okej, okej.
A jest w ogóle plansza z niczym? Jak on, czym on strzela?
No, strzela on tak...
Kwiatkami.
Tak, strzela takimi niebieskimi kwiatkami. Są to może takie kwiaty właśnie lotosu, kto wie. Kwiat lotosu to są takie pływające bodajże kwiaty na wodzie.
Jak ja dawno nie...
Również te, one, te kwiaty lotosu kojarzą się z Japonią.
Jak to dziwnie wygląda, bo ja nigdy nie grałem takim skinem.
No, naprawdę wygląda on bardzo sympatycznie. Świetnie się prezentuje. Uważaj, meteoryt.
Oj, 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 oj.
Oj, ktoś cię tutaj... O, zabiłeś tutaj jakiegoś gracza. No, ładnie. Rzuciłeś ulta na B. Troszkę ją tam...
A, pan nie gra.
Tak, troszkę ją tam spowolniło. Pam nie gra. Frank się odrodził. Macie dwa, sześć power cube'ów. No dobra, u góry jest szelka. Nabija sobie na was ulta. Trafił ją meteoryt. No dobra, ty ich tam z daleka mógłbyś naprawdę fajnie.
Eee, no.
W ogóle nawet nie, nie zwrócili...
Czekaj, tam Nitę se załatwię.
Tak, nie zwróciliśmy uwagi, że ty masz... Uważaj, uważaj, chyba padnie, rzuciłeś ulta.
A, padłem.
Nita, Nita padła. Została sama Bea na polu walki, ma siedem power cube'ów, ty wrócisz za osiem sekund.
A Jessie co?
No niestety tutaj Bea może mieć lekkie problemy.
Jaka Bi? Bibi.
Tak, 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 Bibi może mieć lekkie problemy. siedem, tak, ty się odrodziłeś, no dobra. Gierka wraca do normy, no niestety tutaj straciłeś wszystkie swoje power cube'y.
No niestety.
Masz nabitego ulta, rzucasz ulta, trafiasz Nitę. No, no Nita jest na spowolnieniu, no niestety szkoda, że nie pociągnąłeś tej akcji do końca, bo Nita była spowolniona.
No, czekaj, gdzie oni są?
Także rzuć niepotrzebnie, tak, niepotrzebnie rzuciłeś tego ulta, no ale dobra, zaraz sobie nabijesz kolejnego.
Tam jest ta drużyna.
Aj, no niestety padłeś, tam Jessie zostało naprawdę mało życia.
A,
Bibi go dobiła, ale niestety również tutaj zaliczyła porażkę.
o,
Odpadacie na trzecim miejscu, zero pucharków.
zero.
No dobra, a sprawdź, jak ci pójdzie na zadymie. Jestem mega ciekaw, jak ten Spike się prezentuje na zadymie.
Dobra. Na zadymie nim bardziej umiem grać. O, skrzyneczkę sobie jeszcze otworzymy.
Okej. No to jeszcze na szybko otwórzmy małą skrzyneczkę. Okej.
Zadyma i gramy.
No nieźle, jak tutaj wyjdzie ta gierka. Też masz B P w zespole. O, jest Mortis z takim fajnym, ciekawym skinkiem. No dobra, w przeciwnej drużynie jest e, też Mortis. Jest Barley, który troszkę wam tutaj psuje. Rzucasz ulta do przodu, no dobra, przejmujesz piłkę. Może tam do Mortisa? On by tam skoczył do bramki, ale Bibi przejmuje piłkę i wbiega do bramki. Nie strzeliła.
Czemu ona nie strzeliła normalnie?
Ta, tak, próbowała strzelić z ulta, niestety piłka odbiła się od jednej skrzynek, no i niestety ta, ta akcja zakończyła się niepowodzeniem. No dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Mortis tutaj z ultem, ma piłeczkę. Aj, no troszkę cię tutaj, troszkę cię tutaj zmasakrował. Okej, Bibi też rzuciła swojego ulta.
O, tu biegnie Jessie.
Okej, jest Jessie, jest Jessie. Nie, ty nie używasz celownika w tym ataku Spike'a? Chyba będzie łatwiej używać celownika. Tak mi się, tak mi się wydaje.
Ja się przyzwyczaiłem bez używania.
Okej, jest Barley, jest Barley. Dostał spowolnienie, rzuciłeś mu ulta. Aj, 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 Mortis cię tutaj dobił. No niestety tutaj drobne problemy.
Czemu on nie poszedł na kogoś innego, tylko specjalnie na mnie?
No niestety wzięli się na tobie w tej gierce. Okej, zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Dobra. Tu przejmujesz piłeczkę, jest Bibi, dalej jest zero zero, minuta do końca gry.
Musimy im strzelić.
Obie, tak, obie drużyny mają środek. Tutaj no szkoda, że nie masz ulta, naprawdę, naprawdę mogłoby to wyjść. Spowalniasz Mortisa, no dobij go, dobij go może.
Już go sam się zabił.
Okej, sam się zabił na twoim ulcie.
A, gol.
Tu chyba jest, tak, tak, Jessie ładnego, nie, to Mortis, Mortis strzelił ładnego, ładnego gola.
Mortis.
Zgadza się.
Okej, rzucasz ulta, piękny ult, niestety nikogo nie spowolniło.
Ja chcę strzelić.
Rzuć, rzuć może do Mortisa.
Ja chcę strzelić.
Okej, Fifi, tutaj trzydzieści sekund zostało, masz piłkę, przejmujesz, czy strzelisz gola? Jest gol!
Gol.
dwa do zera wygrywacie to spotkanie. Naprawdę fajna rozgrywka, miałeś tutaj no, troszkę malutkie problemy, ale zakończyło się zwycięstwem i jeszcze zdobyłeś gola.
No, tylko dwa? Czemu tylko dwa?
Okej, słuchajcie, jak widzicie, ten skinek prezentuje się naprawdę świetnie. My na chwilę sobie tutaj pauzujemy i przechodzimy na drugie konto, gdzie ponownie otworzymy trzy megaboxy, dostaniemy osiemdziesiąt gemów i liczne monety. Tym razem no, zrobimy to tak, żeby to z pewnością się nagrało. Widzimy się za moment. Ok, włączyliśmy drugie konto. Jak widzicie, czeka na nas ta sama promocja, także my sobie ją klikamy. Dobra, lecimy z tematem. Ok, tym razem wszystko świetnie się nagrywa. Jak widzicie, otrzymaliśmy osiemdziesiąt klejnotów. Lecimy dalej, siedemset monet, naprawdę no ulepszymy sobie tutaj niektóre postacie. Okej, lecimy z pierwszą mega skrzynką.
O.
Fifi, klikaj.
Dobra.
Leć z tematem. Uwaga, pięć rzeczy.
Pięć.
No zobaczymy, co z tego wyniknie. Punkty do Franka, do Barleya, do Pam. Co jeszcze? osiem, ośmiobitowiec i do Szelki.
Nie ma.
No dobra, nie jest źle. Lecimy dalej. Druga mega skrzynka. Tym razem ja klikam. Uwaga. Co jest w środku?
Jest!
Sześć, sześć rzeczy. Kurczę, co będzie na samym końcu? Zaraz do tego przejdziemy. Monety.
Są większe szanse na gadżet, ale może postać też.
Tak. B.
Albo gwiezdna moc.
Ulepszenie do Penny. Do Rico. Do Szelki.
Jest coś.
Coś się świeci. Uwaga, ulepszenie do Dynamike'a. Lecimy. Co jest na samym końcu? Gadżet i jeszcze dwa pozostałe bonusy na żółto.
Gadżet.
Słuchaj, mamy gadżet do Bulla. Stek dożylny, cóż za zaskakująca nazwa. Bull natychmiast odzyskuje tysiąc pięćset punktów życia. Ładunki na mecz trzy. Słuchaj, jest to naprawdę przydatny gadżet.
No.
No dobra, słuchajcie, klikam dalej. Ciekawe, co jest dalej. Podwajać punktów? No spoko, spoko, zawsze się przyda.
Teraz gemy.
Uwaga, ostatnia rzecz.
Gemy.
Gemy, dwanaście gemów.
Dwanaście.
Mieliśmy osiemdziesiąt gemów w pakiecie, do tego dwanaście gemów, to razem dziewięćdziesiąt dwa gemy. Naprawdę mega. Czeka na nas ostatnia mega skrzynka. Fifi, twoja kolej. No, lecimy. Czy wypadnie jakaś, może jakaś legenda?
Sześć!
Sześć rzeczy! Kolejny raz.
Jakie szczęście!
Kolejny raz sześć rzeczy. sto osiemdziesiąt osiem monet.
Bo może będzie ten, gwiezdna moc do El Primo.
Może, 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 może.
Albo postać.
Zaraz się o tym przekonamy. Kolejne punkty do ulepszenia postaci. Tym razem do Tika, do Riku.
Jest!
Co się...
Ale się świeci mocno.
<laughs> Tak, naprawdę ta ikona jedynki mocno pulsuje. Uwaga, lecimy z tematem.
Gadżet! Ale jeszcze mamy bonus.
Gadżet.
Jest to Syropostop. Bi upuszcza pszczeli plasterz z lepkim miodem, spowalniający nieprzyjaciół po nadepnięciu. No spoko. Kojarzę, że podobny gadżet ma również Barley, który...
Barley, no.
Tak, tak, tak. Dobra. Pozostały bonus?
Trzy gemy.
Gemy, trzy gemy, nie jest źle. Razem tam mieliśmy dziewięćdziesiąt dwa gemy, do tego trzy gemy, dziewięćdziesiąt pięć gemów z tej promocji.
Szkoda, że nie wypadła jakaś postać.
No tak, tak, naprawdę, no troszkę szkoda, ale zobaczymy sobie może innym razem. No dobra, jak widzieliście, ten opening był naprawdę mega kozacki.
Dwieście.
Na tym koncie mamy zdobyte dwieście trzydzieści osiem gemów. Na razie ją sobie pozostawimy. Chociaż powiem Ci szczerze, korci mnie zakup tego skinka do El Primo. Jak widzicie, jest to taki skinek. E, tutaj w rogu jest nazwa Brown and Friends. Prawdopodobnie jest to skinek ściągnięty właśnie z tej firmy. Może to z jakiejś bajki, może to z jakiejś, z jakiejś gry. No niestety nie wiemy. Okej, no ten opening był naprawdę kozacki. No niestety jeszcze raz Was przepraszamy, że te pierwsze trzy megaboxy się nie nagrały, ale już kolejne trzy się nagrały. Okej, jeszcze może sobie ulepszymy jakieś tutaj zadymiarzy. Mamy naprawdę mega dużo monet. Zobaczmy, może Franka? Tak, ulepszamy sobie Franka. Leci Franek. Kogo tam jeszcze? Ulepszymy sobie z pewnością Daryla. Lecimy z Darylem. A i na razie to wszystko. Zostało nam jeszcze bodajże dwieście pięćdziesiąt monet. No dobra, jeśli podoba Wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zostać z nami na dłużej, to kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj oraz zostawcie dowolny komentarz. Na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!
Cześć!